Po meczowej konferencji prasowej, po meczu, w którym Sokół Ostróda pokonał Sokół Aleksandrów Łódzki jeden do zera i poproszę na początek o pomeczowe komentarze obu trenerów i zacznijmy od trenera gości, pana Piotra Kupki. Poproszę o komentarz.
Mikrofon czy już masz?
Nie.
Tak? Oczywiście na początku wypada pogratulować gospodarzom i trenerowi gospodarzy zwycięstwa. Myślę, że dla Sokoła Ostróda to bardzo ważne trzy punkty. Wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy do rywala, który gra z nożem na gardle. Każdy mecz jest tak praktycznie o mistrzostwo ligi. No ale niestety nie sprostaliśmy tutaj zadaniu. <clears throat> Zespół gospodarzy był od nas bardziej zdeterminowany, skoncentrowany, stworzył więcej sytuacji do zdobycia bramki. Myślę, że, że to zostało nagrodzone ostatecznie tym jednym golem. Chociaż wydaje mi się, że były lepsze ku temu okazje niż, niż akurat sytuacja, po której padła bramka, ale tak czy inaczej gospodarze na nią zasłużyli. Ja jestem zawiedziony no, tutaj, no i wynikiem oczywiście też i, i, i też nie do końca ta nasza gra wyglądała tak, jak sobie zakładaliśmy. Także no cóż, tabela się spłaszcza i każdy mecz teraz dla, myślę, drużyny gdzieś od miejsca ósmego, dziewiątego jest, jest też no, o, o życie, o spokojną zimę. Jeszcze raz gratuluję gospodarzom no i gramy ligę dalej.
I teraz poproszę trenera gospodarzy Karola Szweda o wypowiedź.
Tak jak tutaj już trener wspomniał, nasza sytuacja w tabeli sprawia, że, że tak naprawdę te, te mecze są dla nas naprawdę o życie i myślę, że dzisiaj wygrał, tak jak tutaj trener też wspominał, zespół, który był bardziej zdeterminowany na boisku. Chcieliśmy dzisiaj naprawdę ten mecz wygrać. Moi zawodnicy wykonali naprawdę ciężką pracę ku temu od pierwszej do ostatniej minuty. Chcieliśmy ten mecz mieć pod kontrolą, chcieliśmy od razu od początku, od pierwszej minuty ten mecz, w tym meczu dominować. Udało nam się, udało nam się to, stworzyliśmy sobie kilka sytuacji, natomiast, natomiast jak trener powiedział też, bramkę zdobyliśmy w sytuacji, w sytuacji, w której, w której nie było to może być zbyt łatwe. Z mojego punktu widzenia w dzisiejszym meczu dla mnie oprócz tego zwycięstwa najważniejsze jest, że zagraliśmy na zero z tyłu. Bardzo mnie to mocno cieszy, bo, bo zdaję sobie z tego sprawę, że, że nasz zespół potrafi sobie stwarzać sytuacje bramkowe, ale też musimy cały czas być skoncentrowani na tym, żeby tych bramek nie tracić, co nam się w większości meczów zdarzało do tej pory. I mam nadzieję, że, że w kolejnych meczach ta nasza gra zarówno w tej grze obrony, jak i w tej grze ofensywnej będzie, będzie jeszcze lepsza i, Będziemy zdobywali kolejne punkty, które są nam bardzo, bardzo, bardzo potrzebne.
Są jakieś pytania?
Tak, po dwóch dotychczasowych zwycięstwach z Huraganem Wołomin i z M K S-em Ełk mówił pan, że dru- gra drużyny mimo zwycięstwa pozostawiała dużo do życzenia. Czy tak jest też dzisiaj, czy, czy jest pan zadowolony z postawy zawodników?
Myślę, że w dniu dzisiejszym, oprócz tego, że chcieliśmy ten mecz wygrać, ten mecz chcieliśmy wygrać w sposób taki, który, który przyniesie nam tylko trzy punkty, to mimo wszystko ta gra wyglądała dobrze. Staraliśmy, staraliśmy się utrzymywać przy piłce, staraliśmy, staraliśmy się rozgrywać tą piłkę od tyłu. Mieliśmy plan na ten mecz i cieszy mnie to, że, że gdzieś w połączeniu z tą dobrą grą zdobyliśmy też dzisiaj trzy punkty.
Dwa dotychczasowe zwycięstwa, to znaczy mecz z M K S-em i dzisiaj, to takie horrory. Czy, czy, czy taka specyfika już tej ligi, gdzie w, gdzie w Łowiczu też tracimy w końcówce, czy, czy, czy nie?
Tak jak widać po wynikach nie tylko naszych, ale też innych zespołów, jednak ta specyfika i ta presja tej ligi jest na zespołach bardzo duża i, i, i widać, że zespoły grają czasami troszeczkę zachowawczo, że, że boją się gdzieś otworzyć i w tych końcówkach naprawdę wiele meczów się rozstrzyga i my też tego doświadczyliśmy z naszym zespołem.
Tu jeszcze pytanie do trenera z Aleksandrowa. Jak pan ocenia drużyny z Warmińsko-Mazurskiego i z Podlaskiego, które dołączyły do, do tej trzeciej ligi, bo mówi się, że to są tacy, takie no, trochę uboższe drużyny, a jak pan, jak pan ocenia ich, ich grę?
Znaczy, myślę, że <clears throat> to są też no, najlepsze drużyny z poprzedniego sezonu z tej części kraju i, i myślę, że przez to poziom ligi w ogóle jest, jest wysoki, o wiele wyższy niż w poprzednim sezonie. I może, może są dwie, trzy drużyny tak naprawdę w naszej lidze, które troszeczkę odstają, natomiast w pozostałych spotkaniach często decyduje dyspozycja dnia. Każdy może wygrać tak naprawdę z każdym. No, wyniki, tak jak trener wspomniał, też pokazują to, że padają różne rozstrzygnięcia. W dzisiejszej kolejce też przecież w sumie można powiedzieć, że, że padły jakieś też dwa zaskok- no, dwie niespodzianki, powiedzmy, prawda? Nie, myślę, że drużyny tutaj z, z Warmii prezentują solidny poziom i dla, dla drużyn z, z Łódzko-Mazowieckiej grupy z poprzedniego sezonu to są ciężkie mecze.
A ko-, kogo pan widzi po, z perspektywy dzisiejszej kolejki jako faworyta do, do wygrania całej ligi?
No, zaskakująco, że Widzew dzisiaj przegrał tak wyraźnie w, w Morągu. No, wydaje się, że, że na tą chwilę jednak Ł K S jest taką drużyną no, najsilniejszą w naszej lidze, zrównoważoną, jeżeli chodzi o wszystkie pozycje na boisku i, i no, myślę, że zarówno Widzewowi, jak i Finish Parkietowi no, będzie, będzie trudno <clears throat> gdzieś powiedzmy tutaj walczyć o awans, ale nie jest to w, przesądzone oczywiście, tak? Jest jeszcze dużo meczów do rozegrania, cała runda wiosenna, różne transfery wchodzą w grę przecież. Czasami oblicza, oblicze zespołu może się odwrócić o sto osiemdziesiąt stopni na wiosnę. Także myślę, że, że tabela też pokazuje w tym momencie, że gdzieś tam jest pięć zespołów, które mogą jeszcze Ł K S-owi zagrozić.
Mam jeszcze pytanie do trenera Karola Szwedy. Czy zgodzi się pan ze stwierdzeniem, że to był wasz najlepszy mecz w tym sezonie?
Na pewno, na pewno jeden z lepszych meczów, w których, tak jak już wcześniej wspominałem, no, połączyliśmy dobrą grę z, z, z punktami, bo, bo tych meczów, w których dobrze zagraliśmy, naprawdę było, zwłaszcza w początkowej fazie ligi, było mnóstwo, natomiast nie przynosiły nam tego, co najważniejsze, czyli punktów, więc, więc, więc czasami, czasami, czasami mówię, jest, jest też fajnie zagrać brzydko, źle, ale te punkty zdobywać, dlatego my się cieszymy, że zagraliśmy dobry mecz, a przy okazji mówię, no to zdobyliśmy to, co dla nas najważniejsze w dniu dzisiejszym, czyli punkty.
A czy to pomoc, może pomoc trenera mentalnego, który niedawno został zatrudniony w klubie, tak zadziałała na zawodników?
Oczywiście ja uważam, że, że każda osoba, która ma jakiś wpływ na naszą grę, na, na nasze postępowanie na boisku, jest przeze mnie doceniana. Nie chciałbym tutaj w jakiś żaden sposób takiej osoby w naszym sztabie szkoleniowym lekceważyć, ponieważ, ponieważ sam jako piłkarz pracowałem z trenerem mentalnym i wiem, że on ma duży wpływ na, na, na zachowanie zawodników, na ich pewność siebie, więc, więc jak najbardziej, jak najbardziej na plus.
To dziękuję bardzo trenerom.
Dziękuję.